Kolejne wyzwanie, podwójne wyzwanie. Półtora roku temu w ramach koalicji Prezesi Wolontariusze, a teraz koalicji Liderzy Pro Bono, założyliśmy jeden z pierwszych funduszy Venture Philanthropy w Polsce, Podwójne Wyzwanie. Jego celem jest powiązanie wyzwania, w tym przypadku sportowego, z dobrym celem, ze wsparciem organizacji. I my chcemy zbierać pieniądze na Fundusz Wieczysty imienia Piotra Pawłowskiego. Dla bardzo wielu osób jest to osoba znana, jest to prezes integracji, jest to nasz przyjaciel. I chcemy to połączyć z biegiem Hyper Trail 2020, który się odbędzie 4 stycznia. To jest 175 km po górach Słowenii i Włoch z przewyższeniami 11 tysięcy metrów, czyli bardzo, bardzo ultra. I łącząc właśnie te dwie rzeczy chcemy upamiętnić Piotra.